Czas na prognozę pogody. Adam Giza, witam i zapraszam. We wtorek, 3 marca, Polska pozostanie pod wpływem niżu znad Łotwy i niestety fronty atmosferyczne powiązane z tym niżem pokrzyżują troszeczkę plany. Zima sobie o nas przypomni. No niestety, oto szczegóły. Opady śniegu i śniegu z deszczem widoczne. To nie jest blef, tak faktycznie będzie. Od 2 do 3 stopni na Podlasiu, nieco cieplej na Podkarpaciu, śnieg z deszczem wszędzie. W centrum od 4 do 5 stopni, nieco cieplej w okolicach Katowic, bo nawet do 6 stopni, nieco chłodniej w Zakopanem. Jedynka na plusie, na zachodzie. Co prawda temperatura przyjemna, ale ten śnieg z deszczem i sam deszcz troszeczkę nam uprzykrzą życie. Jezdnie będą śliskie. Powietrze, jakie do Polski dotarło, to powietrze chłodne z północnego Atlantyku. Ciśnienie będzie rosło, wyniesie w Warszawie 998 hektopaskali. Biometr wszędzie niekorzystny, wiatr z zachodu dosyć silny, zwłaszcza na wybrzeżu, na Bałtyku możliwy sztorm. Podobnie będzie także w środę i w czwartek, ale ocieplenie od piątku, a uwaga, w niedzielę nawet do 15 stopni na zachodzie. Teraz to wszystko. Do zobaczenia.